Dzień dobry, szanowni państwo, witajcie w kolejnym materiale na kanale i tak, to co teraz widzicie, to jest Ziba w Battlefieldzie 6. Mapa z jednego z najlepszych dodatków do Battlefielda chyba w ogóle ever, walka w zwarciu, mimo wszystko, moim przynajmniej skromnym zdaniem, bo część z was, którzy nie grali może w trójkę, na pewno spore grono takie jest, na pewno nie zdaje sobie sprawy, że został po części bardzo dobrze odwzorowany totalny klasyk i coś, co ludzie absolutnie chcieliby, aby w Battlefieldzie 6 było. Podobnie sytuacja ma się z kanałami Noshahr, które również w trybie TDM zostały odwzorowane. Moi drodzy, to jest coś, po co portal na dobrą sprawę powstał. Oczywiście po to, aby tworzyć klasyczne mapy, aby móc je odwzorowywać za pomocą narzędzi, które Battlefield 6 daje. Oczywiście trzeba się na tym znać, bo to nie jest takie hop-siup. Nie tylko na różnego rodzaju gównianych farmach XP z botami, bez broni, na jednego hita i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, zostawcie łapkę w górę pod materiałem, jeżeli materiał się wam spodobał, a dzisiaj graliśmy właśnie z widzami. Przez to, że streamowałem, mogliśmy sobie na tych kanałach oraz na Zibie pobiegać. Jeżeli sami chcecie spróbować sobie pograć właśnie na tych starych, dobrych, klasycznych mapach, to w opisie do tego filmu macie kod do całego serwera, który możecie sobie postawić i też będziecie mogli na tej Zibie pobiegać. Inna sprawa to problem związany z wypełnieniem takiego serwera, ale w ramach ciekawostki nawet sami możecie sobie na czymś takim pobiegać. No i oczywiście zapraszam na streamy, gdzie jest nas dużo, więc nie ma problemu, aby taki serwer postawić. Za chwilkę sobie do tego wszystkiego, moi drodzy, przejdziemy. Natomiast najpierw odniosę się do samej Ziby. Ziba jest odwzorowana praktycznie 1 do 1, pomijając to, że jest, no nie ma, wiecie, tekstur takich, jakie były, nie ma niektórych przedmiotów, nie ma kwiatków, nie ma generalnie takiego feelingu wypełnienia tej w cudzysłowie pustej przestrzeni, ale same wymiary pomieszczeń, same wymiary korytarzy i tak dalej, i tak dalej, wszystko jest dokładnie takie samo jak w Battlefieldzie 3. I gra się też bardzo dobrze, bardzo podobnie, pomijając dwie kwestie. Pierwsza kwestia jest taka, że trybem, który można pograć sobie zarówno na Zibie, jak i na kanałach, to jest TDM. I o ile z kanałami, no nie ma problemu, bo tam klasykiem był TDM, to klasykiem na Zibie była dominacja, czyli były trzy flagi A, B oraz C. Jeżeli chodzi o Battlefielda 6, mamy tutaj też TDM. Wydaje mi się, że to kwestia czasu, zanim zrobią faktycznie dominację na Zibie, I mam nadzieję, że prędzej czy później zostanie udostępniona jakaś biblioteka przedmiotów, które można wkładać po prostu do gry, żeby te ściany nie były takie gołe. Wiecie, o co dokładnie chodzi. Natomiast drugim problemem, poza tym, że jest to TDM, co byłoby w stanie jakoś przełknąć bezproblemowo, to to, że są tylko dwa spawny. W sensie jeden spawn dla jednej drużyny i drugi spawn dla drugiej drużyny. I ta drużyna, która ma spawn w basenie, ma czasami totalnie przerąbane. Ale no wiecie, w ramach ciekawostki wam to przedstawiam. To również jest, wydaje mi się, teoretycznie chyba dosyć proste do naprawienia, aby zrobić dwa albo trzy spawny dla jednej i dla drugiej drużyny, w sensie zespołu, i działałoby to bezproblemowo. Jeżeli chodzi natomiast o kanały, to również, moi drodzy, jest to mapka, która została bardzo, ale to bardzo dobrze odwzorowana wielkościowo. Wydaje mi się, że jest ona dokładnie, dokładnie taka, jaka była, ale nie w trójce, tylko w Battlefieldzie 4. Tam te kanały różniły się odrobinę od tych takich najbardziej klasycznych. Są troszkę większe, ale jakby odwzorowanie względem Battlefielda 4 jest absolutnie, absolutnie fantastyczne. No i też gra się na tych kanałach bardzo dobrze. Nostalgia mocno, mocno wjeżdża. No i moi drodzy, jest też update, informacja od deweloperów właśnie w nawiązaniu do portalu. No i tych problemów z farmami XP, tych ogromnych problemów, które sprawiały, że bardzo dużo było serwerów z botami, przez co normalni ludzie nie mogli sobie postawić na przykład hardcora na 64 osoby, czy ja nie mogłem postawić serwera podczas mojego streama, tak abyśmy wszyscy razem wspólnie grali. Zostało to w ciągu ostatnich dni mocno zaadresowane i ogólnie rzecz biorąc liczba farm botów do farmienia punktów doświadczenia została drastycznie zmniejszona. Natomiast są też duże zmiany w związku z dystrybucją punktów doświadczenia i po prostu w ekspieniu na tych serwerach portalowych. Jak to teraz konkretnie wygląda? Po pierwsze, zmniejszono liczbę serwerów służących do farmienia XP, pojawiających się w przeglądarce serwerów i trybach społeczności. Nie wiem, czemu zmniejszono, powinno to być po prostu wywalone, ale i tak okej. Rozwiązano niezamierzone problemy w systemach i na ten moment usunięto boty ze zweryfikowanych trybów, aby poprawić ogólną jakość meczów. Natomiast też ogólna zasada jest taka, że jeżeli na serwerze są boty i boty wypełniają ten serwer, to nie dostajesz w 100% punktów doświadczenia. Niestandardowe tryby nadal będą otrzymywać ograniczone postępy, niezależnie od tego, czy boty są aktywne. A jeżeli mamy jakiś zweryfikowany tryb z wyłączoną opcją, z wyłączonymi botami, to normalnie są przyznawane 100% postępy i tu, i tu, ale muszą one zostać zrestartowane. Odnośnie samych wyzwań i robienia wyzwań na botach, Battlefield Studios jest świadoma, że uważają wyzwania w szóstce za trudne z powodu połączenia słabego projektu, błędów i wyjątkowo wymagających warunków. Zespół pracuje nad aktualizacjami i później zostaną przekazane szczegóły. No i teraz ważne, jeżeli znajdziecie sobie w przeglądarce serwerów serwery z oznaczeniem Battlefield Official albo BF Portal Official, to są tryby trwałe, hostowane, takie jak podbój, przełamanie i rush, ze standardowymi, normalnymi ustawieniami vanilla. Co ważne, częścią również zweryfikowanych trybów jest tryb hardcore, tryb tylko na piechotę oraz tryb z zamkniętymi wariantami karabinów. Tutaj również macie w 100% pełne punkty doświadczenia bez żadnego problemu. Także czekamy, co tam zrobią dalej z tym portalem. Mam nadzieję, że więcej tego typu projektów, a przede wszystkim bogatość, głębia jakby na przykład tej zipki zostanie odwzorowana w przyszłości lepiej, że będą po prostu ku temu konkretniejsze narzędzia. A teraz, moi drodzy, zostawiam was dalej z tym gameplayem. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi i miłego do oglądywania.
Potrzebny medyk!
<laughs> Jaka walka! <laughs> Jaka walka! Oho! Teraz my tu jesteśmy, niedobrze.
Ta MK to jest jakiś żart. To jest tak dobre. Widzę, że tu jest jeden spawn. <laughs> Lekkie przegięcie, co? Cofnąć. O, strzelbą dostałem.